Witajcie, moi kochani. E, moi drodzy, <laughs> e, przed chwilą wróciłam z pracy, wzięłam prysznic. E, no i już dostałam od Was wiele wiadomości, bo nie jesteście przyzwyczajeni do tego, że mnie nie ma. E, ja po prostu byłam bardzo zmęczona, a tak na siłę nie chcę też robić czytań. Dzisiaj mi pomagał mój syn, więc e, <laughs> czuję się jeszcze na siłach, kochani. Ale dzisiaj e, dostałam impuls, zrobimy czytanie i zapalimy nową świeczuszkę. Właśnie, co chce Ci przekazać Twoja dusza. I ja myślę, że tak naprawdę my, kochani, w tym całym świecie zaganianym, w tym ganianiem za czymś, w walce z wiatrakami, w tych Waszych um, oczekiwaniach, Waszych tęsknotach, w tej całej niespełnionej miłości, zapominacie, kochani, czy ogólnie wszyscy zapominamy, ja również czasami, e, zatrzymać się na chwilkę, wejść w głąb swojej duszy i zapytać, czego Ty chcesz, czego Ci brakuje, moja duszyczko. I pewnie to czytanie również nie będzie miało takiego wzięcia jak te wszystkie I love you'owe, ale tutaj już nawet nie chodzi o lajki, bo ja się chyba nie doproszę o te lajki i tak dalej. E, tu chodzi o to, że to ma trafić do kogoś, komu, do kogo ma trafić to przesłanie. I kochani, ja wiem, że wielu z Was jest w tym momencie ciężko. Wiele osób e, i tak mają ciężkie sytuacje, cierpią. I dzisiaj tą nową świeczuszkę, i ona będzie płonąć do końca w czasie czytań, zapalę w intencji tych wszystkich, którym ciężko na duszy, ciężko na sercu, dla tych wszystkich, którzy borykają się ze złymi stanami psychicznymi. I mam nadzieję, że to światło, które za chwilę zapłonie, pomoże Wam w pokonaniu tych ciężkich chwil. Boże mojego serca, przez to światło moja intencja do Ciebie płynie. Niechaj stanie się miłość, niechaj stanie się światło. Ok. A teraz ruszymy.
I zobaczymy, kochani, co Wasza dusza chce Ci przekazać. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny przekaz. Pierwsza karta to jest przepiękna karta, bo ta karta mówi, że jesteś naprawdę wyjątkowa. I ta karta mówi, żyj szalenie, żyj odważnie i żyj całą sobą. I o tym powinniśmy, kochani, zawsze pamiętać, że każdy z nas jest wyjątkowy, że każdy z nas jest inny, że każdy z nas ma prawo do tego, abyśmy byli szczęśliwi, kochani. I wierzcie mi, uniwersum nie chce, żebyśmy cierpieni, cierpieli. Schodząc tu na ziemię, nasza dusza ma przebyć jakieś lekcje, ale tak naprawdę cierpienie poprzez naszą świadomość, czyli świadome wybory, ściągamy sami. Bo zawsze mamy do wyboru, kochani, czy chcę być szczęśliwa, czy chcę cierpieć. I takim prostym przykładem, wiecie, ja lubię przykłady bardzo obrazowo, to macie do czynienia, e, mówię, to, to jest najlepszy przykład, <laughs> z mężczyzną toksycznym. E, I tak naprawdę wasza dusza czuje to, że to nie jest mężczyzna ten, który, przy którym rozkwitniecie, a mimo wszystko trzymacie się kurczowo, bo stworzyliście sobie często jakąś iluzję, czy właśnie jakieś nadzieje. I w momencie, kiedy wybieracie tego człowieka, w tym momencie cierpicie, czyli świadome wybory powodują to, czy jesteś szczęśliwa, czy jesteś nieszczęśliwa. Także, kochani, szczęście to jest wybór. Oczywiście istnieją sprawy typu wypadek, śmierć, no ciężko jest powiedzieć, przecież ja nie wybrałam sobie choroby. Właściwie można powiedzieć tak, przed tą inkarnacją również często wybieramy sobie sami choroby poprzez niedbanie o siebie. Ym, nie wiem, jeśli będę codziennie piła butelkę y, wódki i zapalała to y, dwoma paczkami papierosów i żarła fast food, no to przecież sobie sama na własne życzenie wybieram tą chorobę. Więc kochani, tak naprawdę, żeby być szczęśliwym, to trzeba dbać i o ciało, i o umysł, i o duszę. To jest bardzo ważne. Umysł Leczymy czy zachowujemy w dobrym stanie poprzez pozytywne myśli, poprzez piękne myśli, dobre myśli, myśli pełne światła, pełne miłości. Duszę dokarmiamy oczywiście medytacją, duszę wypełniamy światłem, kierowaniem się miłością, nie nienawiścią, nie strachem. A o ciało dbamy oczywiście jako naszą świątynię poprzez sport, zdrowe odżywianie. Więc tak naprawdę, kochani, to my wybieramy, czy jesteśmy szczęśliwi, czy nie jesteśmy. I w tym wszystkim, tak jak ta karta mówi, nigdy nie zapominaj, że jesteś wyjątkowa. Czy masz dziesięć kilo za dużo, czy masz krzywy nos, czy zmarszczki, czy nawet, nie wiem, nie masz nogi, ręki, to i tak jesteś wyjątkowa. Każdy z nas jest wyjątkowy. I żyj szalenie. Pozwól sobie na to szaleństwo. Miej odwagę, czyli odsuń energię strachu i żyj całą sobą. Twoja dusza mówi, że drzewo marzeń czy drzewo życzeń woła Twoje imię. Jakieś dawno, jakieś dawno wypowiedzone życzenie, o którym może zapomniałaś, w tej chwili chce się spełnić. Może powinniśmy rzeczywiście wrócić do jakiegoś życzenia, które dawno temu wypowiedzieliśmy i na nowo przywrócić je do naszej podświadomości, do naszej duszy, do naszego serca. Bo Twoja dusza mówi, że w tej chwili to drzewo życzeń, ono jest bardzo piękne, zobaczcie. Drzewo życzeń wzywa Twoje imię. Jakieś marzenie się spełni dla Ciebie. Marzenie, o którym już zapomniałaś. No i następna karta, kochani. Jakaś przepiękna niespodzianka czeka na Ciebie. Coś nowego czeka na Ciebie. Teraz, kochani, a ja sobie sprawdzę, cóż to za niespodzianka.
Bo już jestem ciekawa, tutaj się spełni jakieś życzenie, a chodźcie, zobaczymy, jakie życzenie się spełni. Teo-, e, teoretycznie, a dla każdego to będzie oczywiście coś innego, ale zobaczmy, jakie zapomniane życzenie się spełni. Dla niektórych rzeczywiście może być narodziny jakiegoś dziecka, dla innych może, może mieliście jakiś pomysł, kochani, odnośnie jakiejś waszej pasji. Może, nie wiem, chcieliście otworzyć szkołę tańca i teraz może się to życzenie spełnić. Nagle dostaniesz propozycję albo usłyszysz, że jest taka możliwość. To jest tylko przykład, kochani. Czyli jakieś zapomniane pasje, jakieś życzenia, może nawet i szalone, bo Paź Buław mówi o ogniu, ale takim dziecięcym. Nie wiem, może e, ktoś tam sobie wymarzył, nie wiem, złotą deskorolkę jako dziecko. Nigdy jej nie dostał, a w tym teraz możesz ją dostać w prezencie. Dobrze, a teraz zobaczymy, o jaką niespodziankę chodzi. Coś całkiem nowego czeka na Ciebie. O co tu chodzi? Mamy dziewiątkę denarów. Coś nowego to może być rzeczywiście coś związane z pieniędzmi. Coś się wypełni. Ehm, może będzie właśnie spadek taki nieoczekiwany, może podwyżka, może dostaniesz propozycję pracy. Ehm, dziewiątka denarów też mówi oczywiście o nie tylko o spadkach, ale też o różnego typu immobilien, czyli możesz kupić wymarzony dom, możesz kupić wymarzone mieszkanie, może odziedziczysz jakieś mieszkanie. No tutaj możecie być zaskoczeni, mówi wasza dusza. Okej. To zobaczmy jeszcze jedną kartę. O. <clears throat> Kochani, to jest bardzo, bardzo fajna i piękna karta. Zobaczcie, jaka piękna karta. I ona mówi: bądź odważna do tego, aby być wolną. I pamiętaj, że wolność zaczyna się tam, gdzie chęci się kończą, czyli jakieś oczekiwania. W momencie, kiedy pozbędziesz się, kochanie, wszelkich oczekiwań w stosunku do innych, często robimy, mamy wielkie oczekiwania w stosunku do siebie. W momencie, kiedy puścisz te oczekiwania, kiedy przestaniesz coś chcieć, wtedy jesteś wolna. Piękna karta. Ok. To jeszcze sobie sprawdzimy, co jeszcze chce Ci przekazać Twoja dusza.
I dokładnie, tu jest karta, która mówi, że często, często wszystkiego Ci brakuje, czyli jesteś w energii braku. I ta strona duszy to jest ciemna dusza. Często jest tak, że Ty się nie czujesz wystarczająca, że uważasz się za niegodną, bądź też nikt nie jest wystarczający dla Ciebie, dla każdego będzie to co innego, bo jeśli oczywiście jestem wielkiej energii ego, to mało kto będzie pasował do mojej energii, do mojej osoby, czyli ktoś nigdy nie będzie wystarczający, nie będzie dobry, nie będzie odpowiedni. Ale również ta karta mówi o tym, że często Ty się nie czujesz wystarczająco dobra, godna. I nad tym warto popracować. To jest e, praktycznie, tutaj wystarczy wprowadzić energię akceptacji. Akceptacji każdego człowieka takim, jakim jest. I akceptacji siebie właśnie, tutaj jak ta karta mówi, że jesteś wyjątkowa, wyjątkowy. Twoja dusza mówi, że już nie chce, abyś Ty siebie oskarżała bądź oskarżała innych. Te oskarżenia to jest ciężka energia, która bardzo obciąża Twoją duszę. I pozwól sobie na uzdrowienie. Tutaj wielu z Was ma różnego rodzaju zahamowania seksualne. Pamiętajcie, że seksualność to jest piękna energia. Oczywiście, jeśli się ją w odpowiedni sposób przeżywa i oczywiście z odpowiednimi osobami, kochani. Tutaj chodzi o czucie siebie, bo mamy tantryczną siłę, o czucie siebie bez aktu, bo bliskość nie musi być zaraz zakończona, wiecie czym? Tutaj można bardzo intensywnie przeżywać seksualność za pomocą bliskości, za pomocą dotyku i to uzdrowi Twoją duszę i to uzdrowi Twoją seksualność. Ja myślę, że tu jest również temat tej seksualności. Um, warto się przyjrzeć, przed czym mam opory. Warto się przyjrzeć może, jeśli byłaś zraniona w jakiś sposób, to jak to się odniosło do Twojej seksualności. Kochani, pamiętajcie o jednym.
Bo wiele osób zostało, możemy w cudzysłowie, czy czuje się, o powiem tak, czuje się wykorzystanych emocjonalnie i seksualnie. Kochani, nigdy nie róbcie sobie wyrzutów sumienia. No chyba że ktoś naprawdę lubi ten sport i, i, i bawi się, ale to myślę, że nie ma wtedy wyrzutów sumienia. Ale jeśli rzeczywiście trafi, traci, trafiliście na ludzi, którzy Was wykorzystali emocjonalnie i seksualnie na tamten moment, to potraktujcie się to jako doświadczenie, ale nigdy nie wyrzucajcie sobie tego, że w danym momencie oddaliście swoje ciało i swoją duszę. Bo wy robiliście to z miłości, a jeśli ktoś to wykorzystał, to absolutnie nie wasza wina. I nie zarzucajcie sobie głupoty. Głupotą jest, jeśli wiecie, że ktoś was wykorzystuje, wasze ciało i wasze, wasze, wasze serce i nadal to robicie, to to już jest głupota. Ale jeśli na dany moment z miłości poświęciliście i serce, i duszę, i swoje ciało drugiej osoby, a ten ktoś tego nie docenił, no to trudno, to problem tego człowieka, nie wasz. Ok? Także uleczajcie swoją seksualność. Dobrze. To patrzymy <clears throat> dalej, co jeszcze chce Ci przekazać Twoja dusza. Dla Ciebie bardzo ważne są przyjaźnie, kochani. Ta karta mówi, nie odsuwaj się od przyjaźni, nie od, nie od przyjaciół, nie odsuwaj się od kontaktów międzyludzkich. Pamiętaj, że są ludzie, którzy Cię kochają. I poczuj wartość przyjaźni i myśl całym swoim sercem. I mamy kartę wdzięczności. <clears throat> Bądź wdzięczna za to, co masz. Za Twoje zdrowie, za twoje, za Twój dom, za Twojego partnera, za dzieci. Czasami to wszystko, co mamy, jest tak oczywiste, że zapominamy o wartości, jakie to z sobą niesie. Czyli, kochani, wdzięczność.
Twoja dusza potrzebuje spokoju, o tym, co, o czym już mówiłam. Czas wziąć sobie chwilę dla swojej duszy. Wejdź w ciszę <clears throat> i się wycofaj. Ucz się odczuwać i spoglądać w głąb swojej duszy. Twoja dusza potrzebuje spokoju i czas dla siebie. I tutaj często warto się, kochani, my się boimy tej ciszy, boimy się samotności, ale tak naprawdę tylko w ciszy człowiek wzrasta. I jak ja to mówię, w ciszy dzieje się jak najwięcej. Kto z Was potrafi po przyjściu z pracy, ze szkoły, z uczelni usiąść i najpierw posiedzieć w ciszy? Zazwyczaj, kochani, co robimy? Telewizor, radio, muzyka, słuchawki i jedziemy. Bo tak jest najprościej, bo do tego jesteśmy przyzwyczajeni, bo cisza jest trudna. Ciężko jest uspokoić myśli, ciężko jest uspokoić duszę, ale kochani, nigdy nie usłyszycie głosu waszej duszy w hałasie. I wasza dusza aż krzyczy, proszę cię, chociaż dusza nie krzyczy, ale wejdź, proszę, daj mi ciszę, daj mi spokój, wycofaj się na jakiś czas. Pobądź sama ze sobą w ciszy. I teraz pytanie, kiedy ostatni raz pozwoliłaś sobie na taką kompletną ciszę? Kiedy ostatni raz świadomie próbowałaś posłuchać, co chce Ci powiedzieć, przekazać Twoja dusza? I Twoja dusza mówi, że praktycznie i Twoja dusza, i całe uniwersum chce Cię obsypać złotem. Że tak naprawdę oni chcą Cię widzieć tak szczęśliwą. Tylko najpierw musisz otworzyć się na to błogosławieństwo, na to, co uniwersum chce Ci podarować. To tyle ode mnie, kochani. Myślę, że czas na refleksję i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.